Krzysztof Rozpara, organizator gali Fame MMA 7, no i wszystkich innych gal Fame MMA, ale Fame MMA 7 za nami. Panie Krzysztofie, dzień dobry w ogóle.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Dobry wieczór i w zasadzie już koniec eventu. Zadowolony z tego eventu?
Bardzo zadowolony. Myślę, że no, bo jak to zwykle w takich sytuacjach, kilka gdzieś tam drobnych sytuacji, o których nie warto w ogóle mówić, więc bardzo zadowoleni. Wydarzenie bardzo fajnie nam się udało. Mam nadzieję, że oglądało się dobrze, że widzowie również są zadowoleni. Publiczność na pewno tutaj na miejscu była zadowolona, było sporo emocji, ciekawych rozstrzygnięć. Walki naprawdę były emocjonujące. Niestety nie wszystko mi udało się osobiście obejrzeć, ponieważ no, organizacja tutaj tego na miejscu ma swoje dobre i złe strony, tak? Trzeba było się tym zajmować, więc będę musiał to dopiero sobie na spokojnie obejrzeć.
Ktoś, bym powiedział, tutaj szatański plan stworzył, mówiąc o budowaniu napięcia, bo idąc do góry w karcie walk, co prawda rozpoczęło się też dość mocno, bo Lupa, Mielonidas, knockout, parę ciosów i tak dalej na rozgrzewkę, ale później to, co się wydarzyło w końcu karty walk, to było naprawdę imponujące.
Tak, tutaj no niestety nie dane było mi obejrzeć właśnie walki Adriana Polańskiego z Amadeuszem. Wiem, że coś tutaj się wydarzyło. Nie było to zakończenie, którego byśmy tutaj oczekiwali, którego byśmy chcieli. Nie znam jeszcze szczegółów, będę musiał się dopiero z tym zapoznać, obejrzeć, dopiero wtedy będę mógł to skomentować. Main event, no myślę, że Stifler przegrał, ale pokazał się wcale nie najgorzej, także bardzo się z tego cieszymy. Absolutny debiutant, także kariera przed nim.
Patrząc na wyniki w ogóle oglądalności, sprzedawalności, jak w ogóle oceniacie w oglądalności zainteresowania galą przed, a już macie jakieś pierwsze wyniki, jeśli chodzi o sprzedaż?
Tak, mamy już takie wyniki, jesteśmy naprawdę zadowoleni. Tutaj to, co nas zabolało na poprzedniej gali, gdzie do ostatniej sekundy właściwie nie było wiadomo, czy ta gala się odbędzie, no tutaj na całe szczęście tym razem nas to ominęło. No i pozytywnie odbiło się to oczywiście na sprzedaży, także no, jesteśmy naprawdę zadowoleni. Oczywiście szkoda, że nie było to na dużym obiekcie z dużą publicznością. Te tysiące widzów na miejscu stwarza absolutnie wyjątkową atmosferę. No nie mogę powiedzieć, że tutaj było źle. Tutaj też było bardzo fajnie. Cieszę się, że mogliśmy gościć chociaż tych 200 widzów. No niestety małe szanse na to, żeby kolejna gala odbyła się na dużym obiekcie z publicznością, więc prawdopodobnie będzie to również wydarzenie studyjne. Przy tym, jak fantastycznie sprawdził nam się ten obiekt, jest duża szansa, że wrócimy właśnie tutaj.
Tutaj w zasadzie to problemy logistyczne, wiele problemów logistycznych się rozwiązało, bo praktycznie mieliście wszystkich pod ręką, na miejscu i nie trzeba było daleko biegać. Może to jest taki model do gal pay-per-view.
No ja myślę, no dokładnie tutaj przy takim obiekcie, ja myślę, że ten obiekt jest po prostu unikatowy tutaj w Polsce. Wiele kwestii logistycznych no, po prostu nie istnieje, tak? Tu jesteśmy na miejscu.
Czy tutaj powiedzmy ten czas koronawirusowy, tak, bo wiemy o tym, że to jest zawsze trudność promocji imprezy, promocji właśnie w sprzedaży, też nie jest niepewność organizatorów. Jak wy oceniacie swoje poczynania, jeśli chodzi o tą stronę? Czy gdyby nie było tej pandemii, to naprawdę organizacja wystrzeliłaby jeszcze bardziej?
Gdyby nie było pandemii, to w tym momencie bylibyśmy już w tym roku po dwóch dużych wydarzeniach z publicznością na rzędu 10 tysięcy i więcej. Na pewno szlibyśmy szeroko, bo sytuacja jest jaka jest, musimy się z tym mierzyć. Ja się cieszę, że jakoś udaje nam się jednak funkcjonować w tej rzeczywistości. Udało nam się zrobić poprzednie wydarzenie, zrobiliśmy to wydarzenie, będziemy planować kolejne. Wiem, że mam kontakty z organizatorami koncertów, festiwali. No naprawdę, oni ucierpieli tutaj bardzo mocno.
Widziałem, że konkurencyjny organizator pana zaprosił. To miłe, że troszczą się o konkurencję, że zadają zaproszenia. To jest tak, że jeździcie, żeby też zobaczyć, co robi konkurencja?
Ale my nie jesteśmy konkurencją. Army Fight Night to z Filipem i my jesteśmy w kontakcie. Ja uważam, że my chcemy współpracować, a nie konkurować. My nie jesteśmy typowo sportową federacją. My mamy swoich celebrytów, swoich w pewnym sensie aktorów. Pomimo, że walki nie są grane, to są prawdziwe walki, krew się leje, zresztą to widać. Natomiast są to zupełnie inne walki, jest to zupełnie inna organizacja, tak? My potrzebujemy profesjonalnych zawodników. Oni są trenerami dla naszych zawodników, oni są ich opiekunami, prowadzą ich, kształtują to, jak oni się zachowują w ringu, to w oktagonie, to jak walczą. Także my potrzebujemy współpracy z organizacją sportową. No z drugiej strony my możemy dać naszą promocję, my możemy pomóc organizacjom sportowym, my popularyzujemy w pewnym sensie MMA, oglądalność, popularność MMA w Polsce gwałtownie wzrosła w momencie, gdy swoją popularność zdobył Fame, tak? Więc ja tu nie widzę konkurencji.
Panie Krzysztofie, nowe walki zapowiedziane. Tutaj mam na myśli przede wszystkim kobiecy pojedynek. Udało wam się ściągnąć partnerkę Artura Szpilki. No i trzeba przyznać, że to jest zawodniczka, która gdzieś tam już wcześniej padały takie informacje, że być może się pojawi, no ale wiadomo, że ona gdzieś tam dość wysokie miała żądania finansowe i nie chciała też odchodzić od swoich projektów. Jak udało się ją przekonać?
Ja zdradzę, że to wyzwanie po wejściu do oktagonu było dla mnie zaskoczeniem. Ja chyba nie do końca się tego spodziewałem. Wiedziałem, że będziemy tutaj gościć dzisiaj w Łodzi, ale no nie było to takiego planu sprecyzowanego. Także te rozmowy dopiero przed nami. Skoro padło takie wyzwanie, to ja wierzę, że będziemy w stanie się porozumieć, ponieważ no, liczę na to, że taka walka, takie zestawienie naprawdę wzbudzi duże zainteresowanie. Także myślę, że finansowo się dogadamy.
Jeśli chodzi o Piotra Piechowiaka i Piotra Szeligę, no Tak było tutaj ostro, prawdę mówiąc, pomiędzy nimi.
No nie spodziewaliśmy się aż takich emocji, tam musiały paść jakieś słowa, które wzburzyły krew i tak to wyglądało. No, czekamy, co będzie dalej. Na pewno będzie ciekawa walka, bardzo duża siła z jednej i drugiej strony.
Popek Najman możliwe?
Możliwe, możliwe.
Czyli...
Pojawił się taki pomysł, będziemy musieli się zastanowić, ale absolutnie jest to możliwe.
Panie Krzysztofie, nie chcę już pana dłużej męczyć. Dziękuję za wywiad, gratuluję sukcesu, no bo trzeba przyznać, że jest to sukces. Tutaj wszyscy są zadowoleni, jeszcze Media Room żyje, a już jest długo po gali. No i co, czekam na kolejny event, czekamy na kolejną możliwość też bycia tutaj częścią tego wydarzenia. Naprawdę ciekawe rzeczy się dzieją. No i co, i do zobaczenia.
Do zobaczenia, bardzo dziękuję.
Dziękuję. Krzysztof Rozpara, dziękuję.